No cześć Wam. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o takiej kolejności, w jakiej wykonują się poszczególne metody, które zawarte są w Unity. Musicie sobie uzmysłowić to, że wszystkie te metody wykonują się tak jakby w pętli, czyli wykonują się one ciągle w odpowiedniej kolejności. Jak przejdziemy sobie na internety i wpiszecie coś takiego jak Execution Order, to przeniesie Was do dokumentacji Unity i tutaj mamy właśnie schemat, w jaki sposób działają te funkcje wbudowane w Unity. Czyli to jest tak zwany cykl życia takiego skryptu, czyli life cycle. I zobaczcie, na samym początku mamy funkcję awake. Do tej pory z niej nie korzystaliśmy, ale równie dobrze moglibyśmy sobie tu przejść i wpisać awake i dostajemy taką funkcję. To jest podobna funkcja do funkcji start, wykonuje się tylko raz na początku. Tak jak widzicie tutaj, tak naprawdę wykonuje się ona jako pierwsza ze wszystkich funkcji dostępnych w skrypcie. Później mamy taką funkcję onEnable. Ona wykonuje się wtedy, kiedy nasz obiekt zostaje tutaj aktywowany w oknie hierarchii. Czyli za każdym razem, kiedy tego ptaszka <laughs> sobie tutaj włączamy, to wykonuje się tak naprawdę funkcja onEnabled. Tak samo kiedy wyłączamy, to wtedy będzie się aktywować, jak myślicie, jaka funkcja, skoro tu było onEnable, to kiedy wyłączamy ten obiekt, to aktywuje się funkcja onDisable. I można to bardzo łatwo sprawdzić. Na przykład możemy sobie przejść do naszego skryptu i na przykład awake nam niepotrzebny, ale damy sobie onEnable i powiedzmy wylogujemy coś w konsoli, czyli dajemy sobie debug kropka log, czyli za każdym razem, kiedy włączymy jakiś obiekt, to powinna się pokazać taka wiadomość w konsoli. Zobaczmy, czy tak jest. Włączymy sobie play, przełączymy na konsolę. I oczywiście pokazała się raz taka wiadomość, ponieważ ta funkcja włączyła się samoczynnie podczas włączenia gry. A teraz wyłączymy sobie i zobaczcie, włączę jeszcze raz, pokazuje się znowu ten komunikat i za każdym razem, kiedy będziemy go pokazywać, to też ten komunikat będzie się pokazywał, ponieważ ta funkcja za każdym razem będzie się wykonywać. Mówię Wam to już teraz, ponieważ niedługo przyda nam się ona, ale zobaczmy dalej, jakie jeszcze mamy tutaj funkcje. Reset tego za bardzo nie będziemy używać, start. Znamy już tą funkcję, jest ona w każdym skrypcie. Następnie mamy fixed update, też już z niej korzystaliśmy dopiero co. Zobaczcie, tutaj też jest pełno różnych innych funkcji, na przykład onTrigger albo onCollision, to też zaraz poznamy. To jest właśnie do wykrywania zderzeń, zarówno onTrigger, jak i onCollision. Jak widzicie, to są wszystko takie zagadnienia związane z fizyką. Następnie mamy input events i game logic, czyli mamy naszą funkcję update, z której też już korzystaliśmy. Mamy szereg innych tutaj funkcji, o których kiedyś sobie opowiemy.
No i mamy też late update później, tak samo właśnie jak update, tyle że troszkę później, więc w przyszłości też pokażę Wam taką sytuację, gdzie na przykład będziemy chcieli naszą kamerą podążać za graczem. Więc najpierw będziemy musieli pobrać kierunek czy przesunięcie naszego gracza w funkcji update, a dopiero później w funkcji late update będziemy chcieli przesunąć kamerę, żeby ona dogoniła tego gracza. Więc dlatego ważna jest właśnie ta kolejność, żebyśmy ją znali. Później mamy kolejne funkcje renderujące. To jest dosyć takie logiczne, tak? Bo najpierw chcemy wykonać tutaj całą fizykę, chcemy poprzesuwać te nasze obiekty, a dopiero później chcemy, żeby silnik to wyrenderował nam ten obraz, tak? Mamy tutaj jeszcze pełno innych opcji. Na koniec mamy onDisable, czyli właśnie wtedy, kiedy skrypt zostaje dezaktywowany w naszej scenie. Oraz onDestroy na samym końcu, kiedy zdecydujemy się całkowicie usunąć obiekt ze sceny. No i tak by to właśnie leciało. To jest taki cykl życia każdego skryptu. Jak widzicie, fajnie to jest rozpisane. Wiadomo, że funkcja start jest wywoływana tylko raz dla każdego skryptu, a wszystko inne krąży sobie w takich pętlach, wykonuje się ciągle w określonym czasie.